Cześć ciekawscy! Ani Lewandowskiej chyba specjalnie nie musimy Wam przedstawiać. To popularna trenerka fitness, mistrzyni karate, influencerka i bizneswoman. Na swoim blogu i profilach społecznościowych zachęca do uprawiania sportu i zdrowego trybu życia. Nie oszukujmy się, wiele zawdzięcza nazwisku męża, choć celebrytka stara się robić wszystko, aby nie być postrzeganą tylko jako żoną wybitnego piłkarza. Anna ma wielu fanów, ale też sporo przeciwników, którzy uważają, że jest irytująca i gwiazdorzy. Co sprawia, że opinie o niej są tak podzielone? I dlaczego Lewandowska wzbudza tyle emocji? Jeśli jesteście ciekawi, to obejrzyjcie nasz film do końca. Anna Maria Lewandowska urodziła się siódmego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku w Łodzi. Jest córką Marii Stachurskiej, która pracowała jako kostiumograf i producent w T V P, oraz Bogdana Stachurskiego, operatora filmowego. Ma również młodszego brata, Piotra, który jest absolwentem Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie. Ojciec zostawił rodzinę w dwutysięcznym roku, Anna nie utrzymuje z nim kontaktu. Mimo koneksji z showbiznesem Ania postawiła na sport. Od trzynastego roku życia trenowała karate. Do uprawiania tej dyscypliny zachęcili ją wujek Paweł Krzywański i kuzynka Katarzyna Krzywańska, medaliści międzynarodowych zawodów karate. Anna zdobyła łącznie trzydzieści osiem medali, między innymi złoty na Mistrzostwach Europy, brązowy indywidualnie i srebrny drużynowo na Mistrzostwach Świata. Ale mimo wielu dokonań nic nie wzbudza takiego zainteresowania jak jej małżeństwo. Swojego przyszłego męża Ania poznała w dwa tysiące siódmym roku na obozie sportowym. Robert Lewandowski grał wtedy jeszcze w klubie Znicz Pruszków. Para zaręczyła się cztery lata później, a dwudziestego drugiego czerwca dwa tysiące trzynastego roku wzięli ślub. Natomiast dwa lata temu na świat przyszła ich córeczka Klara, o której ciągle piszą serwisy plotkarskie. Można powiedzieć, że jest najmłodszą z polskich influencerów, ponieważ wiele młodych mam z zaciekawieniem obserwuje jej stylizację. Anna Lewandowska w dwa tysiące trzynastym roku stworzyła bloga Healthy Plan by N, na którym dzieli się poradami dotyczącymi zdrowego życia. Już rok później w sprzedaży pojawiła się książka Żyj zdrowo i aktywnie z Anną Lewandowską. Następnie wydała kilka płyt D V D z ćwiczeniami, a także kolejne książki Zdrowe gotowanie by N, Healthy Mama, poradnik zdrowej mamy, Diet and Training by N i Healthy Year by N dwa tysiące dziewiętnaście w poszukiwaniu równowagi. W dwa tysiące szesnastym roku powstała firma Foods by N, która zajmuje się produkcją zdrowych przekąsek, a także akcesoriów kuchennych i sportowych. W dwa tysiące osiemnastym powstała też marka Baby by N, która prowadzi sprzedaż ubrań i akcesoriów dla dzieci. Anna Lewandowska jest zaangażowana w jeszcze wiele innych projektów, ale wszystkich nie jesteśmy tu w stanie wymienić. Zatem jak widzicie, ciekawscy, Lewandowska nie próżnuje, choć sama przyznaje, że teraz skupia się głównie na byciu mamą i żoną. Pomimo jej działalności oraz sukcesów sportowych, wiele osób redukuje jej rolę do bycia po prostu życiową partnerką znanego piłkarza. Uważają, że gdyby nie pieniądze oraz popularność męża, to byłaby nikim. Co więcej, zarzuca się jej, że przez dostatek stała się arogancka i sztuczna. Hejterzy twierdzą również, że Lewandowska nie nadaje się na motywatora, ponieważ nie zna realiów życia normalnych ludzi.
Co więcej, wiele osób uważa, że produkty sprzedawane przez marki Anny Lewandowskiej są zdecydowanie za drogie. Jeden z komentujących napisał, że rzuca jej wyzwanie. Zaproponował, by spróbowała przez rok żyć za minimalną krajową i jednocześnie w tym czasie motywowała innych. Dodał też, żeby pokazała, jak można się zdrowo odżywiać przy tak niskich zarobkach. Może była to również zaczepka po wybuchu afery, gdy zagraniczne media pisały, że Lewandowscy w trakcie wakacji na Mazurach latali po bułki własnym helikopterem. Koszt takiej akcji wyliczono na pięć tysięcy euro. Anna Lewandowska jest jedną z najczęściej hejtowanych gwiazd w Polsce. Niektórzy krytykują ją nawet wtedy, gdy wspiera akcje charytatywne. Mówią na przykład, że nie powinna prosić swoich fanów o pomoc, tylko od razu wpłacić całą kwotę ze swoich pieniędzy, bo przecież ją na to stać. Ale bądźmy sprawiedliwi, takie komentarze to już lekka przesada. Zatem co sprawia, że tak wiele osób nie lubi Anny Lewandowskiej i krytykuje wszystko, co robi? Może ludzie po prostu są sfrustrowani tym, że wszędzie o niej słyszą, albo zazdroszczą jej sukcesów i fortuny? Jak myślicie, ciekawscy? Oczywiście Anna ma też wielu zwolenników. Na Instagramie śledzi ją ponad dwa miliony fanów. Co więcej, porady dotyczącego zdrowego życia zainspirowały miliony Polek do zmian na lepsze. Pewne jest jednak to, że Anna nie zrezygnuje ze swojej działalności, a głosy krytyczne dalej będą się pojawiać, ponieważ po prostu wynikają z jej ogromnej popularności. A co wy, ciekawscy, myślicie o Annie Lewandowskiej? Czy swój sukces zawdzięcza głównie mężowi, czy może swojemu talentowi i determinacji? Dajcie znać w komentarzach i nie zapomnijcie o lajku oraz subie. Do usłyszenia!